Uwaga, uwaga, tutaj wśród demonstrantów przechadzają się panowie z pyta.pl. To jest zupełnie bez sensu. Rozmawiać z nimi.
Dzień dobry, Mikołaj Janusz, Republika Pyta. Dobre wieści płyną do nas zza oceanu. Najprawdopodobniej Polska doczeka się swojej własnej energii jądrowej. Na początek 6 małych reaktorów nuklearnych ma powstać w naszym kraju. Ja się bardzo cieszę z tego powodu, ponieważ moim zdaniem jest to najbezpieczniejsza energia, na której najbardziej można polegać. Zobaczymy, czy przechodnie, czy Polacy podzielają mój entuzjazm, czy nie boimy się atomu.
Rozmawiać z nimi.
Dla mnie to nie jest dobrze.
Czemu?
Bo jest to niepotrzebne.
Ale jednak wymusza na nas Unia Europejska chociażby, żebyśmy ograniczyli wydobycie emisji węgla. Trzeba się rozglądać za alternatywami, prawda? Za alternatywą właściwie.
Tak, jedna szkoda i druga szkoda.
To jakie rozwiązanie byłoby pana zdaniem korzystne, optymalne?
Nie wiem, trudno mi w tej chwili zająć stanowisko w tej kwestii.
Mhm. Czyli jesteś tragedia, nie ma w ogóle możliwości zrobić czegoś tak, żeby było dobrze.
No raczej chyba nie w tym obecnym systemie.
6 małych reaktorów na początek ma stanąć w Polsce.
Ja nie mam pojęcia, czy Polacy się cieszą. Ja uważam, że to jest dobry pomysł z punktu widzenia energetyki.
Mhm. A dlaczego pani uważa, że część Polaków może się nie cieszyć?
Mogą się obawiać <laughs> skutków energii jądrowej.
Bardzo dobrze.
Mhm.
No w końcu że to jest przyszłość, oczyszczenie, prawda, klimatu. No. Tak jak trujące jest wszystko to.
A nie ma pan lęków przed energią jądrową na zasadzie, że może coś wybuchnie, coś się stanie?
Pana, na pewno jakieś obawy są, no tego nie da się ukryć, no.
Mhm.
To trudno powiedzieć w tej chwili.
Ale opłaca się? Pan by osobiście...
Znaczy finansowo, czy to się opłaca, to trudno powiedzieć, bo nie znam wyliczenia na ten temat.
Mm. Mm.
No, co jednak to nie znaczy, że padnie górnictwo w tym momencie.
Mm.
Ludzie stracą pracę i może
No, górnictwo chyba i tak trochę będzie przyduszone, prawda?
przyduszone, tak.
Przez agendy różne europejskie, więc pytanie, czy iść wieje dzisiaj pięknie, może iść w odnawialne źródło energii, a nie w atom.
Mhm. Tak. To też może być.
Mhm.
No.
Wiatrak zamiast atomu?
Wiatrak zamiast atomu to byłby niegłupi pomysł.
Czy cieszysz się z tego powodu?
Nie wiem, chyba tak, bo będzie tańsza energia.
Nie boisz się energii jądrowej, że coś może buchnąć?
No już wiele krajów mają przed nami. Myślę, że możemy się nauczyć z doświadczeń innych krajów, takich jak katastrofy na przykład w Japonii, czy już dawno w Czarnobylu. I myślę, że jeśli ma to pomóc po prostu Polakom, żeby żyło się lepiej, będziemy mieli tańszą energię, to mi się wydaje, że jest to jak najbardziej dobra alternatywa.
A nie bałbyś się, że taka sytuacja jak w Japonii się powtórzy u nas?
Znaczy, ryzyko jest zawsze, tylko no, ryzyko czasami trzeba podjąć w życiu.
Podchwytliwe pytanie.
Jakby możemy siedzieć zawsze z założonymi rękami, ale wtedy będziemy z tyłu za innymi. Także to jest odważne posunięcie, ale no, takie dają najlepsze rezultaty.
Szczerze, nie mam pojęcia nic na ten temat, więc nie mam jak się wypowiedzieć.
Nie znam się.
Nie zetknęłyście się z energią jądrową.
Nie, nie.
No w końcu będzie ten pierwszy raz w takim razie. Nie męczę. Cześć, hej.
Energia nuklearna jest bardzo niebezpieczna, nie wiem, po co nam aż tyle energii, aczkolwiek na pewno lepiej niż jeśli chodzi o energię pozyskiwaną, nie wiem, z naturalnych źródeł, jeśli chodzi o wiatraki czy tym podobne, zasilanie jakieś wodne, tak?
Czemu uważasz, że energia jądrowa jest niebezpieczna?
No bo to są co, atomy, tak, energia jądrowa, no i generalnie nie wiem, czy posiadanie takiej energii.
Za małe są, żeby je upilnować po prostu.
Ale co jest za małe?
No a atomy, no prawda, tak mówiąc.
No, No tak, można się tak zaśmiać z tego i tudzież.
Pół żartem. No.
Natomiast czy jest potrzebna? Nie wiem, wiem, że Francja ma chyba więcej tej energii jądrowej takiej. Gdzieś tam, jeśli chodzi o jakieś Szwajcarię, Holandię, tak, to one raczej z tej naturalnej korzystają, odnawialnej. Wiem, że też Norwegia coś tam zapowiadała, ale tak jeśli chodzi o nas, to no to jądrowa energia to nie wiem, czy się po prostu przyswoi gdzieś, bo na razie to wiadomo, te paliwa kopalniane, tak, tam z węgla czerpiemy energię. No fajnie, jakbyśmy z tego węgla odeszli troszeczkę, bo to wiadomo, smoki, zanieczyszczenia i tak dalej. Zrzucilibyśmy trochę tej roboty górnikom, prawda?
No, ale to mówisz, że węgiel nie i że nie atom, no to co?
No właśnie, ciężko by się do tego zabrać, prawda? Ta odnawialna troszeczkę, tak jak fajnie jakby to wypoziomować, żeby tej odnawialnej było troszkę, ta energia jądrowa na pewno, ale to myślę, że jeszcze nie te czasy, że to jeszcze trochę będzie musiało potrwać. No ale najważniejsze, żebyśmy od węgla odpadli, no bo to jednak kopci nam sprawę i jest z tym węglem najgorszy problem.
Osobiście jestem zwolennikiem, mam wrażenie, że energia nuklearna jest znacznie czystsza, znaczy no wiem, że jest czystsza od jakby węgla, więc wydaje mi się, że to jest jakby krok do przodu.
A wiatraki i inne takie wynalazki, czy baterie słoneczne na dachach, panele fotowoltaiczne, czy to jest dobre rozwiązanie?
No jako wspomaganie raczej, jako główne źródło energii w kraju to jest za duża inwestycja, za duży koszt.
Ciężko mi się na ten temat wypowiedzieć.
A nie boi się pani, dziecko małe, to nie strach?
No na pewno jest strach, tak. No nie chciałabym.
Szczerze powiem, że nie wiem.
Ja też nie mam zdania.
Ja myślę, że to nie wypali jak wszystko w tej Polsce, wie pan. To jest moje zdanie.
Ale chciałby pan?
Myślę, że nie. Akurat to nie.
Dlaczego? Dlatego, że niebezpiecznie?
No myślę, że tak.
Może wybuchnąć.
Niebezpiecznie, może wybuchnąć.
Moim zdaniem nie.
Dlaczego?
Dlatego, że to niszczy świat.
I energia jądrowa niszczy świat.
Niszczy świat.
Te wybuchy.
Tak.
No
Moim zdaniem nie powinno tego w ogóle zaistnieć.
Czy ja się cieszę? No chyba czystsze od węgla.
Miała już być wcześniej w Żarnowcu, ale nie wyszło.
No nie wyszło pewnie z powodu tych lęków o Czarnobyl, bo to było nie...
Znaczy nie, to jeszcze było za komuny, było ten Żarnowiec był stawiany i tam taki był plan. Gierek upadł i Żarnowiec poszedł.
Sprzedali Szwedom podobno reaktory za bezcen.
Znaczy wie pan, z tego co ja tu widzę, a parę lat żyję, to nie wiem, co tu jeszcze jest nasze w tym kraju. Według mnie to jest wszystko chyba sprzedali.
A pozwolą nam w ogóle, pozwolą nam zrobić elektrownię atomową, zbudować?
No nie wiem, jak Unia tupnie, to pewnie nie.
Obawia się pan tego?
Znaczy, no tak myślę, wie pan, no bo jeżeli banany muszą być proste i takie tam <laughs> dziwne rzeczy, zgodnie ze standardami unijnymi, to może tak być. Nie? No nie będzie to w interesie niektórych państw przykładowo, tak mi się wydaje, nie? Niemcy się dogadali z ruskimi, a my po środku, jak zawsze.
Nie mam zielonego pojęcia na ten temat. Ja nie żyję telewizją.
Jasne, ale z energii korzystasz, prawda?
No korzystam, jak każdy.
Z prądu na pewno również korzystasz często i gęsto.
Mój tata ma samochód elektryczny.
Czyli jesteś zwolenniczką takiego oszczędzania energii trochę, powiedziałbym.
No raczej nie produkowania spalin.
No i nie wiadomo, co będzie, tak? Przy tym rządzie naszym.
Jakie niebezpieczeństwa nam grożą, jeżeli chodzi o energetykę jądrową? Że pan sugeruje, że rząd może zrobić coś takiego, że elektrownia wybuchnie, tak?
No to zależność, jakie będzie zabezpieczenia, tak?
Ale zabezpieczenia w sensie, żeby nikt tam nie grzebał przy tym.
No wszystko jest właśnie możliwe. Zhakować można wszystko, tak? Oprogramowanie i też można.
Przepraszam.
Nie, obca wam jest energia jądrowa? No chwileczkę. Hej.
Cieszę się.
Uważa pan, że jest to lepsza alternatywa?
Lepsza, tak, to jest czysta energia. Francja 90% energii ma z elektrowni atomowych i bardzo dobrze egzystuje.
A skąd się bierze takie zjawisko, że jednak wiele osób się boi tej energii i wiele osób protestuje?
No po Czarnobylu. Po Czarnobylu, no tam technologia rosyjska, tragedia, no i tak się stało, jak się stało. Ale to przeważnie ludzie starsi, bo młodzi już inaczej na to patrzą.
A czy panowie się cieszą z tego, że w Polsce będzie energia nuklearna? Wczoraj ogłoszono, że nadchodzi atom. Czy to dobrze? Nie?
Nie wypowiadamy się na ten temat.
Na temat atomu czy w ogóle?
W ogóle.
Dobra, dziękujemy. Niestety, ale tutaj nie zyskamy żadnej odpowiedzi. I to jest dziwne w ogóle, dlatego że byliśmy przekonani, że każdy będzie entuzjastycznie podchodził do energii nuklearnej czy jądrowej, jak to się tam mówi, a tu muka. W Warszawie. Przepraszam bardzo, czy pan się cieszy z tego, że my Polacy będziemy mieli wreszcie energię nuklearną w kraju?
A niedobrze mówię po polsku, przepraszam.
A, rozumiem. Dziękuję, jakiś akcent chyba ten, chyba śląski. Polska się doczeka energii nuklearnej. Wczoraj to ogłoszono, że będziemy mieć energię atomową. Czy to dobry krok dla Polski, czy niedobry? I dlaczego?
I think you asked the one American on the street a question, so I do not understand any of that.
Szczerze powiedziawszy, pierwsze słyszę.
A Zakładając nawet, że nie słyszałeś, czy chciałbyś w Polsce atomu, czy jesteś zwolennikiem, orędownikiem energii jądrowej, czy wręcz przeciwnie?
No mi się wydaje, że chyba nie.
Dlaczego?
Nie jestem w stanie odpowiedzieć, bo nie znam się na tym totalnie.
Ale jakoś tak się niebezpiecznie kojarzy.
No chyba tak.
No to są po prostu przesądy ludzi. To nie jest prawda tak naprawdę, bo już XXI wiek i technologie są lepsze.
No myślę, że po prostu niesie to ze sobą złe skutki, jak stworzą tą po prostu elektrownię.
Ale co się może dziać?
No nie wiem, jakiś wybuch, promieniowanie.
Promieniowanie.
Po Czarnobylu raczej. Wszyscy są przestraszeni.
Czyli może się zdarzyć, że na skutek tych działań, współpracy z Amerykanami, powstania tych reaktorów w Polsce, Polacy będą napromieniowani po prostu.
No tak, tak.
Wie pan co? Cieszę się. W sumie się cieszę. Mam nadzieję też, że odejdziemy wreszcie od węgla. Węgla.
A jest pani większą zwolenniczką energii nuklearnej czy energii z źródeł odnawialnych?
Raczej ze źródeł odnawialnych, aczkolwiek no, na pewno lepsza jest jądrowa niż no, nasza tradycyjna węglowa.
Nie no, świetnie będzie raczej mi się wydaje. Mi się tam podoba.
Raczej nie ma się tak naprawdę czego martwić, tak uważam.
Mam wrażenie, że jest już na tyle jesteśmy już rozwinięci, że raczej nie powinniśmy się martwić o takie rzeczy, jak ta właśnie strach przed tą energią nuklearną, że pozyskiwanie po prostu energii w taki sposób.
A czy jesteście większymi zwolennikami energii ze źródeł odnawialnych, czy raczej nuklearnej?
W sensie no, nuklearna jednak więcej tej energii społeczeństwo da, więc a jakoś strasznie niebezpieczna nie jest w moim odczuciu i no jak naukowcy mówią, jak jest jak jest, a jeden wypadek, który pewnie każdy ma w głowie, czyli ten w Czarnobylu, no to tak średnio jako argument przeciwko, więc mi się wydaje, że jednak nuklearna wygrywa.
Te obawy wśród wielu Polaków istniejące dotyczące energii nuklearnej są pana zdaniem niezasadne zupełnie?
Moim zdaniem niezasadne. Zgodnie z badaniami to jedna z najbezpieczniejszych źródeł energii, więc wydaje mi się, i przy okazji najtańsze, więc wydaje mi się, że te wszystkie negatywne emocje wokół tego są niezasadne.
Wiadomo, energia odnawialna jest o wiele zdrowsza, ale postawienie kilku wiatraków i ich konserwowanie może być trochę droższe i na dłuższą skalę więcej kosztowne niż nuklearna, ale szczerze mówiąc o energii nie mam jakiejś dużej wiedzy, więc wolę się na ten temat nie wypowiadać.
A nie protestowałbyś, jakby budowano w Polsce?
Nie jestem jakimś typem człowieka, który protestuje, więc myślę, że...
Niech budują.
<laughs> Dokładnie.
No ja nie wiem, no ja to już o tym słyszę od około 20 lat, że ma być w Polsce elektrownia jądrowa. No ale to by było zajebista sprawa, no bo energia by była wtedy tańsza.
Czyli nie ma pan takich obaw jak niektórzy, bo wiele osób uważa, że to jest w jakiś sposób niebezpieczne.
A skąd? No przecież to nie są czasy tego Czarnobyla, no. Są zabezpieczenia teraz takie, technologia poszła do przodu tak ostro po prostu, że no, nie ma żadnych obaw, no.
Oczywiście uważam, że to słuszna droga i raczej strach wynika z braku No, <laughs> strach wynika z braku wiedzy, edukacji w sumie. I myślę, że powinna być wszystko przedstawione w szkołach podstawowych oraz w sumie gimnazjalnych oraz żeby każdy miał dostęp do informacji i wiedzy, dlaczego to jest lepsze niż energia, niż spalanie węgla oraz wszystkie pozytywne rzeczy, które z tym się wiążą.
A źródła energii odnawialne, czyli na przykład właśnie wiatraki, panele fotowoltaiczne, czy to może być to jakieś tam uzupełnienie energii nuklearnej, czy to tak mało znaczące coś, że w ogóle lepiej o tym zapomnieć?
<laughs> Oczywiście uważam, że to najlepiej jak najbardziej w to iść, ale to nie jest tak reliable jak w sumie energia nuklearna, ponieważ wiatru może danego miesiąca nie być, może no słońce raczej będzie, ale w każdym razie...
Chyba że w Kielcach jesteśmy, to wtedy lepiej, prawda, elektrownię wiatrową niż nuklearną, ale to...
No zgadzam się, ale w każdym razie oczywiście powinno się iść w technologie odnawialne oraz powinny być uzupełnieniem nuklearnej.
Myślę, że ma swoje plusy, jak i minusy. Wiadomo, że mówi się, że to jest najczystsza forma energii, ale z drugiej strony nikt nie chce mieszkać obok samej elektrowni atomowej, no bo mamy w historii parę takich wydarzeń, które no, pozostawiają traumę i jakiś taki naturalny lęk przed.
Ty byś miał obawy zamieszkać obok, jeżeli na przykład miałbyś taką ofertę, że mieszkanie jest w ogóle w super cenie, na pełnym wypasie, ale z widokiem na elektrownię atomową.
To znaczy, jeżeli... To znaczy generalnie elektrownie nie buduje się jakoś blisko skupisk ludzkich, ale w wypadku jakiejś faktycznej awarii, no to przekichane ma duży region tak naprawdę, więc no nasi sąsiedzi mają i jak jest awaria u nich, no to my tak naprawdę możemy się równie martwić, bo tak samo katastrofa w Czarnobylu ma tak naprawdę reperkusje do dzisiaj. Dalej jest strach, że te materiały mogą gdzieś tam przeniknąć do wód głębinowych i dalej jest jakieś tam realne potencjalne zagrożenie.
Wczoraj ogłoszono, że będziemy mieli w Polsce energię nuklearną najprawdopodobniej. Czy to dobrze, czy się cieszysz z tego, że będziemy mieli energię jądrową w Polsce?
Szczerze, to nie wiem.
No. Znaczy, możesz siedzieć, nie? Nie.
Nie, to ten.
A, okej. A, chcesz odpowiedzieć, dobra. To wracamy do pozycji odpowiadającej. No, to pogadamy. No, w sensie, czy jesteś zwolennikiem energii nuklearnej w Polsce, czy przeciwnikiem?
Osobiście uważam, że nie wiem. Nie, no ciężko powiedzieć, bo są plusy i minusy, ale chyba większość jest plusów, tylko że jest taki problem, że nikt nie chce mieć obok siebie elektrowni.
Były katastrofy w elektrowniach jądrowych. Jedna z nich dotknęła Polskę. Pamiętam zresztą ten dzień.
I ta technologia może być niebezpieczna, ale dzisiaj nowoczesna technologia myślę, że nie sprawi kłopotu.
Źle. Ponieważ koszty potem utrzymania tego i no wiemy, że to nie jest jakby na stałe, trzeba to potem jakby ugasić i są takie wielkie koszty tego, że no Polska sobie nie da rady.
Czyli koszty, a też bezpieczeństwo jest ważne tutaj?
Znaczy w tych czasach już bezpieczeństwo chyba, no jesteśmy tak na tyle rozwinięci, że no będziemy potrafili to obsługiwać, żeby No.
Nie strzeliło.
Rozmawiać z nimi.
Ceny energii spędzają sen z powiek i to żadna tajemnica. Zastanawia jednak, czemu tak wielu Polaków jest wciąż sceptycznie nastawionych, ale miałem szczęście, że we mnie nie trafił gołąb, sceptycznie nastawionych do atomu. Ach, uciekam stąd.
Pyta.pl, pyta.pl. Rozmawiać z nimi, rozmawiać z nimi.